Wciąż się martwi biedny tatek, co ma począć, nie wie sam. Taki jak ja gagatek, nie lada to kran. I po każdej nowej psocie, gdy go dręczy dyczy mój, płaczą z nim wszystkie ciocie, i babcia, i wuj. Ada, to nie wypada, tak być nie może, trudna rada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych psot aż oblewa zimny pot. Ada, to nie wypada, co rusz to wybryk, maskarada. Te eskapady dzikie i te figle psie, co ty robisz, zmiłuj się. Pan nie z twojej sfery, w tym wieku za mąż czas. Ty zaś masz maniery, jak sztubak z niższych klas. Ada, to nie wypada, gdzie wychowanie, gdzie ogłada. Ten, kto by cię małżeństwem uszczęśliwić chciał, po tygodniu wpadnie w szał. Wiem, ma rację biedny papa, lecz gdy mnie ogarnia psik, trudno, przepadło klapa, nie wstrzyma mnie nikt. Nie ma rady, co ja zrobię, to wewnętrzny jakiś mus. Próżno wymyślam sobie od śpiotów, od kos. Ada, to nie wypada, tak być nie może, trudna rada. Na widok wszystkich twoich fantastycznych psot aż oblewa zimny pot. Ada, to nie wypada, co rusz to wybryk, maskarada. Te eskapady dzikie i te figle psie, co ty robisz, zmiłuj się. Pan nie z twojej sfery, w tym wieku za mąż czas. Ty zaś masz maniery, jak sztubak z niższych klas. Ada, to nie wypada, gdzie wychowanie, gdzie ogłada. Ten, kto by cię małżeństwem uszczęśliwić chciał, po tygodniu wpadnie w szał.